Dzień dobry. Witamy Was bardzo serdecznie. Ja jestem tata.
<laughs> A ja jestem mama, a miało być zupełnie inaczej.
Cześć wszystkim. Ja jestem tata.
A ja mama.
Przychodzimy do Was, no właśnie.
Z kanału Zaksiążkowane.
No właśnie, że nie.
No.
Wyobraźcie sobie, że po burzliwych naradach zdecydowaliśmy się spróbować zrobić sami film. Opowiemy Wam troszeczkę o naszych książkach, czy ten film będzie miał swój ciąg dalszy, czy też nie.
Wszystko zależy od Was, słuchajcie.
Tak jest.
<laughs>
A więc, co przeczytaliśmy podczas tych wakacji? Małgosia.
A zatem chciałam opowiedzieć o czymś, o czym dziewczyny na swoim kanale nie mówiły. Natomiast nie jest to lektura, której się pewnie możecie spodziewać. A zatem słuchajcie, elementarz Haliny Poświatowskiej dla szczęśliwych i nieszczęśliwych kochanków. Jest to pozycja, którą ja uwielbiam bezbrzeżnie. Czytałam to jako nastolatka. Są to wspaniałe, cudowne wiersze, chociaż wiersz nie jest jakimś moim gatunkiem uwielbianym. Natomiast jako nastolatka właśnie sama próbowałam pisać wierszydełka.
Jakie ty masz skarby w tych...
I mam różne skarby w tej książce, ponieważ ona bardzo, bardzo długo leży na mojej półce i systematycznie do niej wracam. Jeśli mielibyście ochotę poczytać coś zupełnie innego, właśnie może któraś z Was ma taką romantyczną duszę, ja Was zachęcam, dlatego że no jest to niezwykle wartościowe, ciepłe, no niezwykle prawdziwe. W związku z tym, że nasz kanał ma się nazywać Zakochani, Zaczytani, <laughs> to może być...
Małgosia, a ja się troszeczkę teraz wzruszyłem, wiesz?
Przestań. To może być to właśnie jakby dobry pierwiastek, który będzie nas prowadził przez ten kanał. Ta właśnie literatura. <laughs> Słuchajcie, w związku z tym, że film nagrywaliśmy kilka dni temu, mieliśmy inny zupełnie pomysł na nazwę naszego kanału. Teraz zmieniliśmy zdanie i będziemy się nazywać Literaccy.
To ja przeczytałem kolejną książkę Margaret Atwood. Tym razem jest to Czarci Pomiot. Bardzo lubię styl pisania Margaret Atwood. Oczywiście najbardziej kojarzycie jej książkę Opowieści podręcznej albo Testament. Natomiast ta książka opowiada o człowieku, który był na szczycie w machinie show biznesu, w machinie wielkich spektakli teatralnych i z tej samej góry spadł na sam dół. Dzięki różnego rodzaju intrygom. Żeby ratować, ale też żeby się zemścić, przyjmuje pracę w więzieniu, gdzie wystawia Burzę Szekspira, na którą to zaprasza właśnie tych, którzy go z tego piedestału zrzucili. Przegenialna, wymyślona fabuła, pisana pięknym językiem, wcale nie trudnym, bardzo gorąco polecam.
Też już kilka razy mówiłam o tym i ja, i Zuza, i Daniel. Tą kolejną książką będzie Rdza Jakuba Małeckiego. Nie ukrywam, że Zuzanna mnie bardzo w nim zakochała. Znowu nawiązuję do tego zakochanego kanału. Zuzanna mnie w nim zakochała i to jest prawda, ponieważ jest to autor, który... Nie patrz tak na mnie, mnie dekoncentrujesz.
No ale poczekaj, bo mówisz o zakochaniu, mówisz o Małeckim, no czuję się troszeczkę taki nieswój, nie?
No ale dobrze, bo jestem w nim zakochana. W Małeckim. Jakubie, panie Jakubie, przepraszam, że tak tutaj pozwoliłam sobie na taką dygresję.
Panie Jakubie, pana noga w moim domu nie postanie.
<laughs> Chyba kpisz, nie mów hop, póki nie chapniesz. A zatem, słuchajcie, Rdza Jakuba Małeckiego jest to fenomenalna książka, która opowiada o... Poznajemy siedmioletniego Szymona i jego babcię Tośkę. No i jest to taka książka, która jest prowadzona
Wielotorowo.
wielotorowo, to chciałam powiedzieć, ale też jakby pokazuje przeszłość, teraźniejszość i o tym, w jaki sposób postacie zmieniają się na przestrzeni wieków. No jest to wyjątkowa lektura, ja jestem zauroczona.
Tą książkę zgarnąłem z półki Zuchy. Nesbo Macbeth. Jest to książka oparta oczywiście o dramat Szekspira. Słuchajcie, jeden wielki dramat i w tym najgorszym tego słowa znaczeniu. Nie polecam. Wydaje mi się, że sam autor, którego zresztą inne kryminały są świetne, tak zakałapućkał się, tak chciał być blisko tej fabuły Szekspira, że powstała książka tylko i wyłącznie oparta na absurdzie. Nie sięgajcie po nią.
Jedyne dziecko. O tym też mówiłam, bo czytałam to podczas, włączając się w maraton Zuzy i Toli.
Nie, absolutnie, to nie było wtedy.
A oczywiście.
Jedyne dziecko czytałaś w górach.
Właśnie. <laughs>
<laughs> Jeszcze raz.
Słuchajcie, kolejną książką, o której chciałam Wam powiedzieć, a którą to przeczytałam podczas minionych wakacji, to jest książka Jedyne dziecko tejże autorki, której nie będę wymieniać z nazwiska, bo nie chcę popełnić żadnego faux pas. Jeśli macie ochotę na świetny kryminał, to zachęcam Was, ponieważ jest on przynajmniej do połowy bardzo mocno nieprzewidywalny i bardzo mocno wciągający. Natomiast później dzieją się tam różne rzeczy. W dużym skrócie jest to historia o kobiecie, która się wywodzi z nizin społecznych, która to za pomocą orzenku dostaje się na trochę wyższy level społeczny, wyższą hierarchię społeczną, rodzi dziecko swojemu mężowi, no i to dziecko ginie.
Mhm.
Mówią, że popełnia samobójstwo. I to jest nastolatka, która ma właśnie tam około 17 lat. Natomiast ona nie wierzy, że to dziecko, że to jedyne dziecko jej umiera, popełniając samobójstwo i próbuje dojść do tego, co się wydarzyło z jej córką.
Dochodzi?
Dochodzi na samym końcu do tego, co się wydarzyło z jej córką, natomiast nie wiem, czy... Nie spodziewam się oczywiście takiego...
Ale to jest fajne czy nie fajne?
No właśnie chcę powiedzieć, jakby do połowy jest super, jakby wszystko się generalnie tam spina ze sobą i zazębia elegancko, jak te trybiki, natomiast Mnie rozwiązanie nie ucieszyło.
A, dobra.
Ale nie ucieszyło mnie dlatego, że wiecie, no to są cały czas abstrakcyjne sytuacje, że ja się wkręcam w jakiś kryminał i dla mnie rozwiązanie jest wtedy super, kiedy ono ma podstawy logiczne.
No dobra, ale gorsze to jest od tego pasażera, co kiedyś tak...
Nie, od pasażera to chyba nie będzie gorszej książki. Nie, nie, myślę, że tak na 3,5, no 3 gwiazdki, skłamałam z tym pół, na 3 gwiazdki ją polecę.
Mhm.
Jeżeli pasażer się Wam podobał, to to będzie Wam się podobało <laughs> bardziej, zachęcam, ale tak tylko na 3 gwiazdki.
Moja kolejna książka i kolejne odkrycie, znowu dzięki córkom, to jest Ukochane równanie profesora Yoko Ogawy. Ja wiem, że matematyka i muzyka to są takie dziedziny, które powinny się zazębiać. Niestety w moim życiu zdarzyło się tak, że od czwartej klasy szkoły podstawowej zacząłem ściągać tą matematykę i nie umiem jej, i nie rozumiem.
Nie mów takich rzeczy.
Bardzo mi z tego powodu przykro. Teraz dzięki Toli i dzięki...
Ma szansę przejść do 5. klasy, a właściwie do 6.
przerabialiśmy ułamki dziesiętne i dzięki temu już coś mi tam w tej głowie świta z tą matematyką. Natomiast ta książka pokazuje matematykę od takiej strony, że można się w niej zakochać. Liczby piramidalne, stosy, układanie tych liczb, wszystko jest przeliczalne, wyliczalne, a jeszcze podane takim prostym i pięknym językiem, że w tej matematyce rzeczywiście można się zakochać. Polecam serdecznie nie tylko miłośnikom matematyki.
Słuchajcie, książkę, którą przeczytałam również podczas tych wakacji i podczas maratonu, na którym oczywiście nie byłeś, to jest Etgar Keret i nagłe pukanie do drzwi.
Mhm. Ale ja też ją czytałem i też strasznie mi się podobała.
No i
Wszystkie opowiadania. Możesz opowiadać śmiało, przepraszam cię najmocniej.
jak zwykle chcesz mi zabrać cały po prostu
Nic ci nie zabieram, kochanie, ja chciałbym ci wszystko oddać.
numer konta poproszę i kartę. Słuchajcie, jest to zbiór opowiadań. Oczywiście dla trochę starszego czytelnika, aniżeli moja ukochana Tolcia. Natomiast są to tak abstrakcyjne opowiadania, że nie wiem, w jakim stanie umysłowym i mentalnym był autor, że wymyślał no po prostu coś, co się w mojej głowie w ogóle nie składa. Najzabawniejsze jest to, słuchajcie, że czy ja, myślę, czy ty, czy Zuza, która czytała, czy wszyscy inni, którzy będziecie je czytać, mam nadzieję, że będziecie czytali tę książkę, myślę, że będziecie na swój jedyny i niepowtarzalny sposób rozumieli te opowiadania. One są po prostu niezwykłe. Jest to coś, co w ostatnich latach mnie na pewno, nic mnie tak nie zaskoczyło ostatnio, jak ta książka.
Mhm. Tak, ale jeżeli na przykład lubicie książki albo filmy Woody Allena, to ta książka też jest dla was. Jeżeli polubiliście paragraf 22 Hellera, to ta książka jest również dla was. Co?
Włos.
Bo zbogoliłem się dzisiaj. No dobra.
Słuchajcie, polecam Wam bardzo, bardzo serdecznie.
A teraz, moi drodzy, sięgamy po książkę Szczepana Twardocha, Król. Zresztą niedługo będzie film. Ja Twardocha przeczytałem trzy książki. Drach, Morfinę i Króla. Morfinę przetrwałem, Dracha było mi strasznie trudno przetrwać. Król mi się bardzo podobał, lata przedwojenne, małe zaułki, ciasne knajpy, dużo alkoholu, dużo papierosów, ring bokserski.
Czyli to jest tam mniej więcej taka sytuacja, bo Daniel zawsze by chciał żyć w takich czasach, w takim świecie, wiecie, taki trochę...
Bardziej mi chodzi o te knajpki. Polecam Wam bardzo serdecznie. Kobietom też.
Nie wiem, co to jakieś szowinistyczne tutaj w ogóle, po co rozróżniać płcie.
Ups. I co teraz?
Teraz mówimy dalej. Masakra na wyspie Utoja.
<gasps> Pamiętam, jak ty drżałaś, płakałaś, jak łzy ciurkiem ci leciały.
No ale czemu tak ironizujesz?
Nie ironizuję, bo...
Ale przecież że twój Tonek ironizujesz.
Nie, herbatę ci poszedłem zrobić, nie pamiętasz?
Nie, bo ciebie nie było, byś na koncercie, jak ja to czytałam.
To jest możliwe. To jest możliwe, no.
Jeśli mieliście okazję oglądać na Zaksiążkowanych maraton, w którym brałam udział, to właśnie podczas tego maratonu czytałam tę książkę. No powiedziałam tam tak naprawdę wszystko. No, część z Was pewnie pamięta, starszych widzów, część pamięta tą sytuację, która jest opisywana przez Adriana Praconia, w której on brał udział. Jeżeli ktoś z Was nie słyszał o tej masakrze, to ona się wydarzyła właśnie na wyspie, na której byli młodzi ludzie, bo to byli młodzi ludzie, powiedzmy w wieku mojej Zuzi, którzy brali udział w chyba szkoleniu jakimś partyjnym. Oni byli gdzieś tam skorelowani z jakąś partią, no ale to nie ma żadnego znaczenia. W każdym razie było ich tam kilkaset osób chyba. No i na tą wyspę dostał się jakiś wariat, nie wiem nawet jak go nazwać, szaleniec.
Jak on się nazywał? Brunswick?
Breivik.
Breivik.
Breivik. Na tą wyspę dostał się Breivik. No i zaczął po prostu do tych dzieciaków strzelać, tak? Ale strzelał, jakby co jest dla mnie no nie do pomyślenia, to wymyślił sobie dlaczego, że warto zabić tych młodych ludzi właśnie dlatego, że przynależeli do tej, a nie innej partii. To jest to dla mnie po prostu, no...
Małgosia, no trochę tak jest, że w takich trochę czasach żyjemy, że może nie strzelamy jeszcze do siebie, oby nigdy tego, żebyśmy tego nigdy nie przeżyli. Ale może spuentujmy to tak. Czytajcie tą książkę, bo im więcej będziemy o takich rzeczach mówić, tym może będzie mniej na świecie złego.
To jest taka książka trochę ku przestrodze, tak. Tak, ja bym dokładnie to samo powiedziała. Książka ku przestrodze, słuchajcie. Przeczytajcie to koniecznie, bo do tego właśnie prowadzi to, co się... Te rozgrywki, ta polaryzacja społeczeństwa do tego może doprowadzić, więc bardzo bym chciała, żebyśmy przyłożyli taką małą cegiełkę i powiedzieli nie, nigdy więcej.
Stuart Turton, Siedem śmierci, Evelyn Hardcastle. Słuchajcie, Jeżeli ktoś to czyta w audiobooku, to ja stawiam, słucha to w audiobooku, to ja mu stawiam dużą kawę, jeśli do połowy książki udźwignął to i mógł się odnaleźć w tych wszystkich.
Znaczy słucha. W meandrach?
Taki galimatias jest tam, że przez pierwsze 100 stron to cofałem co chwilę do pierwszej, drugiej strony, gdzie są opisane postaci, które występują i kim one są. I rzeczywiście coś jest takiego, że ten klimat Agaty Christie i takiego klasycznego kryminału, może też przez to, że wiesz, że to się dzieje w jednym domu, że jedni bohaterowie, że wśród nich jest ten morderca, tylko troszkę to...
No ale podoba Ci się to?
Nie powiem, że nie walczyłem z tą książką, bo jak pewnie wiecie, ja mam trochę tak, że czytam trochę inną literaturę, ale w momencie, kiedy przeczytam dwie, trzy książki, które wymagają może troszeczkę większego skupienia, chcę w jakiś sposób się rozładować. No przy tej nie rozładowałem. Przy tej trzeba być cały czas skupionym i bardzo mocno nadążać za tym rozwojem akcji. Przeczytaj sobie, bo to jest bardzo ciekawe, ale na pewno bardzo inne niż ten twój chmielarz.
I będę musiała ciągle wracać do początku? Kolejną książką jest Horyzont Jakuba Małeckiego. Właściwie jestem już przy końcówce samej i słucham to w audiobooku. Bardzo interesująca pozycja, prowadzona dwutorowo. W audiobooku, jak tego słucham, to jedną postacią jest Tomasz Organek, który czyta. Nie podoba mi się.
Ale bardzo dobry muzyk, pozdrawiam.
A właśnie nie byłam pewna, czy to jest tożsama postać, bo nie wiem, jak on ma na imię. Organek.
Tomasz.
Na pewno?
Mhm.
No właśnie on. A drugą <laughs> postacią... Weź. Drugą postacią jest moja ukochana aktorka, pani Magdaleno, pozdrawiam, Magdalena Cielecka. I właśnie ona czyta drugą postać, postać Zuzanny. Powiem Wam, że historia opowiada...
Ale poczekaj, bo to jest ten wojskowy, tak?
Tak.
Okej, dobra. To jest tak.
Właśnie Tomasz Organek gra wojskowego.
Mhm.
On ma na imię Maniek, ona na niego mówi. Zuzanna mówi na niego Maniek. Właśnie ów Maniek, ale nie pamiętam, jakie to imię było dokładnie, pełne, przepraszam. Więc właśnie on opowiada, no teraz mnie Zuzanna wybiłaś, wiesz, naprawdę możesz mi...
No bo mówisz o 30 sekund o tym, jak on
O Mańku!
No bo chciałam...
miał na imię, a wcześniej mówisz minutę o tym, jak Organek ma na imię.
A ja uważam.
Przecież to jest nasz kanał, mówmy o tym po prostu.
No. Maniek!
<coughs> Dobrze.
Chcielibyśmy też, żebyście powiedzieli, jak Maniek ma naprawdę na imię.
A zatem, tak jak powiedziałam, historia jest prowadzona dwutorowo, w audiobooku czyta to Tomasz Organek, męską postać, a żeńską postać czyta moja ukochana aktorka Magdalena Cielecka. Historia opowiada właśnie, historię opowiada ze swojej strony Maniek, który służył w Afganistanie, no i opowiada, co się w tym Afganistanie działo. A Zuzanna odkrywa historię Swojej nieżyjącej mamy, która bardzo młodo zmarła w wypadku samochodowym. Jeżeli jesteście ciekawi tej historii, bo ja jestem ciekawa, jaka to jest do końca historia, a tu jeszcze w momencie, w którym jestem, nie ma jeszcze wyjaśnione. Słuchajcie, polecam Wam bardzo serdecznie tę książkę. Jeżeli jesteście ciekawi, jaka to jest historia rodziny Zuzanny, jeśli Was chociaż trochę zaintrygowałam, to spróbujcie sami się przekonać. Ja jeszcze nie wiem.
Zwierzęta nocy. To jest też jest film. To jest taka bardzo ciekawa i nieprosta, wbrew pozorom, książka. Kobieta, która rozwiodła się kilkanaście lat temu, dostaje list. W liście jest prośba, ażeby przeczytała skrypt książki, którą napisał jej były mąż. Ona zaczyna to czytać i pewne rzeczy, które miały miejsce w jej życiu, które starała się już trochę nie pamiętać albo z tej pamięci wyprzeć, wracają z taką podwójną trochę siłą. Niektóre rzeczy się klarują, niektóre gmatwają je jeszcze bardziej. Zarówno i film, i książka jest bardzo ciekawą pozycją. Ja z przyjemnością ją czytałem. Spodoba ci się, bo ty lubisz takie rzeczy, wiesz?
Słuchajcie, tutaj mam ostatnią część, ostatni tom o komisarzu Mordce.
Czyli twoja nowa miłość.
Moja miłość taka książkowa, naprawdę.
Mhm.
Moja miłość do bohatera. Niezwykle wciągające pozycje, bo teraz pokazuję ostatnią, bo tak jak powiedziałam, no nie mam, pożyczyłam swoją, którą kupiłam sobie, żeby mieć na półę.
Zresztą Soni w tym samym dniu, w którym kupiłaś tą książkę.
Tak, bo słucham sobie w audiobooku właśnie.
Mhm, dobra.
I czyta Wojciech, Janusz Zadura. Nieistotne. W każdym razie, słuchajcie, jest to no tak sprytnie napisany cykl, nie wiem jak to powiedzieć, no. Jest to tak sprytnie napisana seria. Komisarz Mordka, oczywiście, no, takie powiedzmy banalne, że on jest taki trochę brutalny, trochę nieogolony, trochę śmierdzący, trochę pije.
Czyli taki facet, jakiego kobiety kochają.
No taki, no jakich bohaterów generalnie kochają, ale którzy się kompletnie nie nadają do życia, tak? No wiadomo.
Mhm.
Natomiast no, historie, które tam są zawarte i które Chmielarz wymyślił w swoim umyśle, są po prostu niewiarygodne. Autentycznie są to rzeczy, które się mogły wydarzyć, w które jestem, jak już wchodzę i zaczynam słuchać, albo też czytać, bo czytałoby mi się pewnie dużo łatwiej niż słuchało, to słuchajcie, wchodzi się po prostu całym ciałem w ten świat, który wykreował Chmielarz, właśnie w to środowisko, bo tam jest trochę o mafii, ale to też, żebyście się nie nastawiali, bo ja na przykład nie lubię takich książek, które mówią, wiecie, o wielkich mafiozach, latach 90., ale tutaj to jest tak sprytnie pokazane, są współczesne problemy, giną ludzie, oni rozwiązują te zagadki kryminalne, są dobrzy policjanci, są źli policjanci.
Mhm.
No fenomenalna seria, no fenomenalna, będę Ci to polecać i będę mówić, żebyś czytał, bo
Wiesz co, mówiłaś mi, natomiast ja słuchałem w audiobooku Rany bodajże Chmielarza, ale szybko przestałem. Jakoś zupełnie nie usiadłem.
Ja jestem na 5. części, wciągnęłam to w ciągu, no tak naprawdę 4 książki wciągnęłam Chmielarza w ciągu sierpnia. Tutaj zaczęłam dopiero przedwczoraj. Nie jest to kryminał, powiedzmy, jak Chmielewska, natomiast ma on super, jest on super.
To jest książka Anatolija Bukriejewa, Wspinaczka. I tak naprawdę to jest książka, pamiętacie, 2 czy 3 lata temu powstał taki film o wyprawie na Mount Everest w 96 roku, w której zginęło bardzo wiele osób. Ten film powstał na podstawie innej książki Johna Krakauera.
Możesz powtórzyć, bo ziewnęłam?
Kiedy ziewnęłaś?
No jak <laughs> mówiłeś?
Ale od samego początku.
No tak mi się chciało troszeczkę ziewać.
Mi też, mówiąc szczerze.
<laughs> Ale jesteście podłe.
Nagrywacie to od 17 godzin.
I w tym filmie i w tej książce Krakauera postać Anatolija Bukriejewa, który był z konkurencyjnej agencji przewodnikiem dla swoich klientów, została ukazana troszeczkę negatywnie. Bukriejew prostuje w niej fakty. Bardzo jest to interesujące, przynajmniej z mojej perspektywy, gdyż no, podważa niektóre sytuacje, czy też niektóre opinie właśnie Krakauera na temat, jak się kto zachował podczas tej walki o życie innych osób. Taka walka jest na pewno bardzo trudna, ale jeszcze trudniejsze jest borykanie się później z opinią, czy też z myślami, że nie zrobiło się czegoś, albo z oceną negatywną przez innych ludzi.
No a media robią też pewnie swoje, nie?
Niestety, media lubią robić różne rzeczy. I to jest ostatnia książka chyba w tym naszym debiutanckim filmie.
Tak.
Jak widzicie, debiutować można w każdym wieku, ale ja też.
Przepraszam cię, ja jestem jeszcze młoda.
Ale tak naprawdę, słuchajcie,
Słuchajcie, tak naprawdę to jesteśmy ciekawi waszej opinii.
właśnie
Jesteśmy ciekawi, czy chcielibyście nas czasami obejrzeć.
zaprosić do domu.
Znaczy, my was zapraszamy do siebie i czy chcielibyście przyjąć takie zaproszenie od nas?
A, tak.
No bo pod wieloma filmami Zuzi i Toli były komentarze, że chcielibyście bardzo, żebyśmy prowadzili swój kanał, więc postanowiliśmy się z tym zmierzyć. Jak nam to wyszło, możecie ocenić. I naprawdę, jeżeli jesteście ciekawi, to możemy Wam pewnie trochę popowiadać o tym, czym są książki w naszym życiu, bo pewnie
Tak, ale też co robimy na co dzień, gdzie pracujemy.
czym się zajmujemy, jak spędzamy czas, tak, jak ten nasz ogród wygląda.
Tak.
Mamy nadzieję, że wreszcie będzie już dobry.
Zaprosimy Was na ognisko, być może niecodziennie. A teraz pożegnamy się z Wami. Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo. Cześć!
Cześć!